Dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam Was na pierwszy odcinek drugiego sezonu podcastów moich, które są nazwane Bohaterowie wielu sezonów. Będzie się jak poprzedni składał z 7 odcinków, a dzisiejszy dla mnie jest to wielka przyjemność, bo będę mówiła o białej koszuli i jej wariacjach. Biała koszula ma naprawdę fundamentalne znaczenie w szafie kobiety, ponieważ jest niezwykle praktyczna i może być noszona w różnorodnych sytuacjach, czyli w ciągu dnia do pracy, ale również ona od pewnego momentu weszła na salony. Mam dla Was też niespodziankę, ponieważ zaprosiłam do dzisiejszej rozmowy moją długoletnią klientkę, która jest wielką, wielką fanką białych koszul, a nazwałabym ją nawet kolekcjonerką białych koszul. I mówiąc szczerze, ciekawa jestem, co w tej naszej rozmowie opowie, dlaczego ją tak te koszule fascynują i jaką jej dają korzyść. Jasiu, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie.
Witam, witam, witam Cię, Jolu, witam wszystkich Państwa. Bardzo się cieszę i dziękuję za zaproszenie. <laughs> Zwłaszcza, że przedstawiłaś mnie jako admiratorkę. Ja powiem, jestem jeszcze akolitką, entuzjastką i cokolwiek można by jeszcze powiedzieć, jeśli chodzi o taki element damskiej garderoby jak biała koszula. Także z przyjemnością powiem o tym, czym jest dla mnie biała koszula i dlaczego uważam, że to jest najważniejszy element w szafie mojej. No i oczywiście powiem o tym, w jakich okolicznościach, sytuacjach ta biała koszula mi się sprawdza, no więc uzasadnię ten mój wybór.
No właśnie, biała koszula. Powiedz mi taką rzecz, no bo już rozmawiałyśmy o tym jakiś czas temu, że ta biała koszula w jakimś sensie daje kobiecie poczucie bezpieczeństwa. Czy ty możesz to też tak powiedzieć, że na przykład wybierając powiedzmy rano ubiór, zastanawiasz się, co włożyć i na przykład chwytasz po białą koszulę, czy inaczej? Czy po prostu masz okoliczność, która sprawia, że uważasz, że biała koszula będzie a propos? Jak do tego podchodzisz? Co ta koszula dla ciebie znaczy?
Ja po prostu bardzo dobrze czuję się w białej koszuli. Wiem, że wyglądam w niej świetnie. Cokolwiek do niej dobiorę, czy będzie to szal, czy biżuteria, czy broszka, czy jakiś jeszcze inny element zdobniczy typu etolka, to czy będzie to wreszcie sama biała, skromna koszula, zawsze wyglądam w niej bardzo dobrze, czy założę ją do dżinsów, czy założę ją do spodni garniturowych, czy do spódnicy. Jest to po prostu ciuch, który, no nie wiem, pasuje do mojego imidżu, tak myślę, bo też ludzie tak mnie postrzegają i Ja białe koszule zakładam bardzo często w sytuacji, kiedy przygotowuję sobie plan, w co się ubiorę następnego dnia, ale okazuje się na przykład, że pogoda mi spłatała figla i akurat jest no nie tak, jak było powiedziane, więc to, co mam uszykowane, się nie nada, a nie mam czasu, żeby się miotać i zastanawiać, co innego wziąć, to wtedy wiem, że biała koszula z czymkolwiek dalej na dole po prostu zrobi mi dzień. I też biała koszula to jest taki ciuch, w którym ja zawsze czuję się adekwatnie. Może powiem, dla mnie po prostu takie poczucie, żeby być dobrze ubranym do sytuacji, też do ludzi, którzy będą ze mną w tej sytuacji i do mojego nastroju, no jest szalenie istotne. Ja nie lubię być ubrana za dobrze, ale nie lubię też być ubrana jakby <laughs> za słabo, czy stopień niżej niż inni moi rozmówcy, czy towarzysze na spotkaniu. Dlatego wiem, że ta biała koszula zawsze da mi takie właśnie komfort psychiczny, że ja jestem dobrze ubrana, że ja się po prostu dobrze czuję. Powiem tak, oczywiście w zależności od sytuacji ja wybiorę koszulę jedwabną, ja wybiorę koszulę atłasową, ja wybiorę koszulę popelinową, ja wybiorę koszulę z innych jeszcze materiałów, jak wiesz, ja nawet niektórych to nie umiem nazwać, te od Ciebie z aplikacjami, z nabłyszczeniami, z dopinanymi zdobieniami, no same w sobie po prostu są rewelacyjne, więc jakby to jest dodatkowo jeszcze ten element, który powoduje, że biała koszula, niby tak bardzo nudna i oczywista, potrafi zagrać naprawdę zupełnie różne role.
Białe koszule najczęściej kobietom kojarzą się tak jeden do jednego z koszulami, które są wzięte z garderoby męskiej. A tak być wcale nie musi, to znaczy ja nie neguję jakby atrakcyjności takich koszul, ale koszule, które ja dla Ciebie zaprojektowałam i które zostały uszyte w mojej pracowni, one mają kompletnie też inny rys. Niektóre są trochę przeskalowane. Moja rozmówczyni jest osobą bardzo szczupłą, w związku z tym trzeba też uważać, to mówię do Państwa, na właśnie to przeskalowanie, żeby nie wyglądało to źle, żeby sylwetka była niezgrabna, że tak powiem, więc na to się zwraca uwagę. Masz koszule ode mnie, które mają bardzo różne długości, czyli są takie za biodra, są takie, które są zupełnie długie i można je nosić i takie nosisz z jakimiś wiązaniami, z paskami, czasami to też pewnie zależy od sytuacji, a nawet na pewno podkręcasz, podwijasz rękawy i pokazujesz w ten sposób taką swoją nonszalancję, to też jest taki indywidualny rys. Kołnierzyk się stawia i celowo są te kołnierzyki usztywnione, żeby po prostu stały. Także koszula ma właściwie wiele znaczeń. Ja też robię różne koszule, które są z przecięciami, są asymetryczne, czyli z przodu krótsze, z tyłu dłuższe. Mają łagodne albo mniej łagodne rysy. Także są bardzo, bardzo różne. Czy ty możesz powiedzieć, że masz typ koszuli albo fason, o to mi chodzi, fason koszuli, który jest twój ulubiony, a jeżeli tak czy nie, to w jakichś okolicznościach konkretnych je dobierasz, czyli na przykład, nie wiem, do wąskich spodni wiesz, że włożysz koszulę, która jest dłuższa. Albo na przykład do wąskiej, długiej spódnicy można włożyć koszulę, która jest asymetryczna i podbić to na przykład paskiem.
Mhm. Ja też nie wymieniłaś tego rodzaju noszenia. Często latem noszę białą koszulę rozpiętą, mówię o tych fasonach rozpinanych, jako po prostu taki rodzaj no, narzutki na ciało do sukienki, powiedzmy bez rękawów, czy jakiejś takiej z krótkim rękawem rano czy po południu, wieczorem.
Mhm.
Zarówno chroni mnie to przed słońcem, jak i przed chłodem, powiedzmy, ewentualnie. Więc można powiedzieć, że wtedy ta koszula pełni rodzaj takiego żakietu, wtedy zawsze daje jakąś ozdobę, broszkę lub to taki integralny element zdobniczy od ciebie do koszuli. No, żeby ona po prostu mimo formy prostej i skromnej pokazywała światu, że jednak w tym momencie pełni rolę płaszcza albo odgrywa rolę takiej letniej marynarki. Więc tak, ja mam bardzo dużo różnych koszul, mówię białych, chociaż czasami to jest taka właśnie o bieli można by dużo powiedzieć, tak?
Tak, one mają różne odcienie.
Jak wiszą wszystkie w szafie, to czasem mam wrażenie, że niektóre już są strasznie jakoś straciły tę biel, ale wiem, że to nie jest utrata bieli, tylko po prostu inny jej odcień.
Inny odcień. Mhm.
Ale też mam bardzo jasny róż, czy taki przełamany do takiego beżu, nie wiem jak to powiedzieć, no taka biel nie taka czysta, tylko do beżu bardziej, też do niebieskiego.
Kości słoniowej też.
Tak, do kości, o właśnie, do kości słoniowej tego słowa mi zabrakło.
Mhm. Mhm.
Więc chyba najbardziej lubię taką mega białą biel, taką śnieżną, aż błyszczącą.
Śnieżno-białą. Mhm.
Ona mi też daje takie poczucie świeżości. Ja po prostu uwielbiam taką świeżo upraną koszulę, jak ona jeszcze pachnie tym niestety detergentem, ale tak jakimś płynem do płukania.
Mhm. Mhm. Dopóki nie użyjesz perfum.
Tak, i po prostu uwielbiam, jak one są wyprasowane. I tu niestety muszę się borykać z własną niechęcią do żelazka, nie lubię bardzo prasować, ale ponieważ bardzo lubię mieć wyprasowane koszule, no to prasuję naturalnie. Więc to jest taki mój absolutny, absolutny hit numer 1. Bardzo lubię popelinę. Właśnie jakbyś Ty mogła powiedzieć, Jolu, czy to jest w ogóle materiał, przepraszam, że tak zmieniam rolę i Ci zadaję pytanie, ale intryguje mnie to, bo mam trochę popelinowych rzeczy. Wiem, że nie są to rzeczy zbytnio popularne, a pamiętam jeszcze z czasów mojego dziadka i dziadka mojego męża, że oni mieli całą masę, zresztą po dziadku mojego męża była cała szafa popelinowych koszul w przepięknych pastelowych kolorach. Róż, beże, żółcienie wyblakłe, seledyny, jasne niebieskie.
Beże.
Ja byłam w szoku, jak to zobaczyłam, że mężczyźni urodzeni tam powiedzmy w roku XVII, XX, w czasie i po wojnie, i przed, nosili tego typu kolory. No, zawsze wydawało mi się, że to jednak tak nie było. No ale właściwie to mnie tak ciekawi ta popelina.
Dla mnie popelina w dalszym ciągu jest materiałem niezwykle atrakcyjnym, aczkolwiek jest bardzo wymagająca, ponieważ ona wymaga właśnie to, co mówiłaś chwilę temu, bardzo poważnej konserwacji, czyli trzeba na przykład to prasować. Ale moim zdaniem prawdziwa koszula popelinowa, bawełniana w różnych jakby grubościach swojego tkania, ona należy w ogóle do wymagającego ubrania i żeby ona miała swoją atrakcyjność i klasę, to ona musi być perfekcyjnie wyprasowana. Dlatego, że to nie jest ubranie, które można puścić i można sobie myśleć, że jakieś tam załamki są adekwatne do nie wiem, do sytuacji, do stylu, do nonszalancji. Nie, koszula jest bardzo wymagająca, jeżeli stawiamy na elegancję i taki fason. Oczywiście bierzemy pod uwagę, że w ciągu dnia ta koszula ma prawo do tego, żeby mieć zagniecenia. Mówię w dalszym ciągu o popelinie również, ale zagniecenia naturalne, które wynikają z noszenia tej koszuli podczas dnia, to są kompletnie inne zagniecenia i to widać gołym okiem, niż takie, które wynikają z niedoprasowania i niechlujstwa. To są dwie kompletnie różne rzeczy. Natomiast odniosę się jeszcze do tych kolorów. Rzeczywiście panowie w tamtym czasie, wystarczy sięgnąć do historii ubioru, byli bardzo, mówimy o pewnej klasie oczywiście i środowiskach, byli bardzo elegancko ubrani i te kolory były. One były dość powściągliwe, nie było kolorów, które były bardzo, bardzo krzyczące, ale te róże, beże, odcienie bieli, bo biel, kiedyś może o tym będę mówić, ma bardzo dużo odcieni. One były kolorami, które niebieskości różnego rodzaju, seledyny, to były kolory, które królowały w męskiej garderobie.
Później się coś takiego zrobiło, że ta moda zaczęła taka być troszeczkę bardziej nisko, że tak powiem, że te kolory zaczęły zanikać, ale to wszystko było związane z czasami wojny, że nie było barwników, wszystko ma swoje wytłumaczenie, to nie było, nie wynikało to z tego, że nagle ludzie stracili chęć do kolorów, tylko po prostu zwyczajnie nie było odpowiednich barwników i trzeba lata było poczekać, żeby znowu w sposób naturalny rynek wrócił właśnie do kolorowych koszul.
A słuchaj, ja bym Cię zapytała, bo <clears throat> no wspomniałam, mam dużo popelinowych koszul, ale mam też jedwabne, choć jedwab nie jest moim najbardziej jakby tu faworyzowanym rodzajem materiału. Mam oczywiście bawełnę, mam len, chociaż len znowu <laughs> z tą swoją potrzebą prasowania troszeczkę nie konweniuje z moim upodobaniem. A jakbyś powiedziała mi, z jakich jeszcze materiałów można uszyć taką białą koszulę? Mówię białą w cudzysłowiu, bo w sumie powiem Ci, że te koszule od Ciebie, chociaż mówię o nich biała koszula i trzymam je w szafie w kategorii białe koszule, one nie są białe, bo ta jedna jest z aplikacjami, druga ma kwiaty, trzecia ma te wstawki tiulowe, więc to nie jest tak, że to jest taka czysta, zwykła biała koszula i chyba żadna nie jest z popeliny, to też muszę powiedzieć.
Nie, one głównie się posiłkuje bardzo dobrymi bawełnami, takimi, które, no mam takie swoje źródła, bo jakby to było, gdybym ich nie miała, czyli mam dostawców.
No. Mhm.
Często szyję z bawełen egipskich, które są rzeczywiście bardzo cenionymi tkaninami bawełnianymi w ogóle na świecie. I one mają coś takiego niezwykłego w dotyku, bo one są, może to jest paradoks, co powiem, ale one mają taką i sztywność, i miękkość jednocześnie. To jest właśnie taka nadzwyczajność tego wszystkiego.
Mhm.
No są po prostu niezwykłe, trochę szeleszczą. Myślę, że to jest jeszcze fajne, bo ja na przykład jak wkładam białą koszulę swoją, no też w tym umownym tego słowa znaczeniu, ale też nieumownym, bo mówimy o tym, to ja lubię ten moment wkładania tej koszuli na siebie i kiedy czuję, że ona ma taką nadzwyczajną świeżość. I to świeżość wynika oczywiście z uprania, z tego, że jest wyprasowana, ale też, że tak powiem, z mentalności tkaniny. Że żaden inny chyba, nie przychodzi mi do głowy inne ubranie, które ma podobną cechę, kiedy się ją wkłada. Ja kocham sukienki, noszę mnóstwo sukienek, ale jakby wkładanie koszuli to jest jakby inna ceremonia kompletnie i to mnie zwykle zachwyca, bo ja myślę, że to jest wyniesiony z takiego kodu kulturowego, że koszula ma w sobie, biała koszula ma w sobie coś odświętnego. I nawet jeżeli ona w tej chwili weszła do kanonu dnia codziennego, to mimo wszystko gdzieś nieświadomie ten kod kulturowy w sobie mamy.
Mhm.
I tworzy się taką ceremonię, wkładając białą koszulę. Ja przynajmniej tak mam.
Mhm.
No, chętnie bym posłuchała, jak inni o tym myślą i czy mają podobnie.
Mhm. Mhm. No ciekawe, <laughs> może znajdą się chętni do podzielenia. Dla mnie to też, wiesz, jak to mówiłaś, to jakoś tak odnalazłam też bliskość w tej twojej myśli. Ja bardzo często na przykład na rower zakładam białą koszulę, ponieważ to jest też niezwykle funkcjonalne ubranie w sezonie wakacyjno-letnim, kiedy no, staram się w ten sposób kontrolować ilość ekspozycji na promienie słoneczne, tak? Oczywiście mam krótkie spodenki, ale tu jestem w białej koszuli, to mnie też chroni przed ukąszeniami owadów, odbija światło, poza tym widać na tym kleszcze ewentualnie tam w tym terenie, gdzie ja jeżdżę, tego jest bardzo dużo, więc to też jest jakby tak z jednej strony właśnie coś takiego, tak poczucie takiej niezwykłości w sensie ubrania takiego dobrego czucia i dobrego wyglądu, ale z drugiej strony też funkcja.
Odbija światło. Mhm.
To myślę, że ja bym nie powiedziała o żadnej innej części garderoby, że spełnia coś takiego, że daje mi takie psychiczne poczucie i takie jakby bezpieczeństwa, tak?
Mhm. A też bezpieczeństwa pewnie. Mhm.
Ale też daje mi właśnie komfort, bo często wybierając ubiór, no musimy rozegrać ten dylemat wygodnie czy ładnie na korzyść <laughs> jednej lub drugiej strony, czyli jak nam zależy na przykład, żeby wyglądać bardzo ładnie, no to się będziemy męczyć tam gdzieś na weselu u kogoś, a jak wygodnie, no to idziemy w dres, czego ja na przykład nie robię, ale właśnie tak biała koszula to jest dla mnie takie idealne spełnienie, taki mój dres codzienny.
Mhm. Mhm.
Ja naprawdę bardzo dużo chodzę w białych koszulach. Oczywiście one na początku, kiedy się pojawiały w mojej szafie, są traktowane przeze mnie z olbrzymią estymą, prane ręcznie,
A właśnie to ważne, bo ona utrzymuje to.
suszone bez wygniatania, rozprasowywane i tak dalej. Później w miarę tych prań i chodzenia wiadomo, że one gdzieś tam schodzą półkę niżej, półkę niżej, aż w końcu lądują na pozycji koszula po prostu do sprzątania w domu, czy ten.
Mhm. Mhm.
Ale naprawdę uwierz mi, ja jak sprzątam u siebie w białej koszuli, to się po prostu czuję lepiej. No jest to dla mnie ważne. No nie wiem, może to głupie jest. No, tylko białe koszule, buty i szale to jest <laughs> coś, za co jestem w stanie zapłacić dużo i co jakby dla mnie ma taką dużą wartość emocjonalną.
A powiem Państwu przy okazji, powiem Tobie, Asiu, Że parę razy, bo uszycie białej koszuli z punktu widzenia krawiectwa jest bardzo wymagające. Tak, to jest bardzo wymagające, ponieważ tam są i kąty, i szwy, i zrobienie guzików, i zrobienie dziurek, i mankiety, odpowiedni właśnie kołnierz, proporcje. Właściwie koszula to jest jedno, jeśli nie jedyne ubranie, gdzie można sprawdzić poziom krawiectwa krawcowej. I ja, jak rekrutowałam czy rekrutuję krawcowe do pracy, to proszę je, żeby one uszyły koszulę. I tu nie ma już przeproś. Jeżeli ktoś ma wysokie umiejętności, to po prostu jest w stanie ją uszyć. I opowiem jeszcze przy tej okazji historię, jak przyszła do mnie kiedyś pani krawcowa, która właśnie bardzo chciała przyjąć się do mnie do pracy. Ja jej tradycyjnie dałam tę białą koszulę, ona siedzi przy tej maszynie, siedzi i widzę, że nie ma zielonego pojęcia o tym, żeby to uszyć. I w pewnym momencie ona wstała i z taką naprawdę zaskoczeniem w głosie, zadziwieniem patrzy i na mnie i mówi tak: Pani Jolu, ale ja tego nie umiem. Ale ona była zaskoczona po prostu tym, że ona tego nie umie, że i mówi do mnie, ja muszę jeszcze mnóstwo się nauczyć, bo ja nie potrafię uszyć koszuli. I to jest właśnie sprawdzian. To przy okazji mówię też tego, że czasem to, co nam się wydaje, że jest proste z punktu widzenia odbiorcy, nie jest to prawdą. Bardzo często jest to bardzo skomplikowane, bo w takich właśnie tych rzeczach prostych niczego się nie ukryje. Tam nie może być skuchy, po prostu wszystko jest na wierzchu. Także biała koszula jest absolutnym wyzwaniem, ale jednocześnie oddaje swoją nadzwyczajność temu, kto ją nosi.
To wiesz co, <clears throat> bo widzę, że z czasem tu już jesteśmy, dobrze, że to drugi sezon i mamy dłuższą formułę. Słuchaj, ja myślę, na koniec fajnie byłoby, jakbyś powiedziała, no bo powiedziałaś już, że szyjesz z różnych materiałów, że to może być i bawełna, i jedwab, i popelina i tak dalej, w zależności od okoliczności, ale myślę, że jak ktoś nie widział Twoich białych koszul, to nie ma pojęcia, że biała koszula może mieć tak dużo tych różnych rozwiązań. Jakbyś zechciała powiedzieć, w jaki sposób organizujesz, jak może się zapinać koszula, bo to przecież nie muszą być guziki, jaki może mieć kołnierz, jakie może mieć elementy jeszcze zdobnicze z przodu, z tyłu i tak dalej, i tak dalej, co?
No to prawda, jeżeli biała koszula i jej wariacje są tytułem dzisiejszego podcastu, to dodam do tego, że dla mnie biała koszula ma strasznie dużo oblicz. Czyli oczywiście wychodząc od klasyki, ale ja nie wiem, czy ja szyję takie koszule, które są stuprocentowo klasyczne, ponieważ takie można spotkać w wielu miejscach. Staram się, żeby były asymetryczne, na przykład przody są krótsze, z tyły dłuższe. Daję aplikacje różnego rodzaju, nie za dużo, bo nie można białej koszuli zakryć, można ją wzbogacić. W związku z tym uważam, że przez szacunek do tej białej koszuli te aplikacje zwykle są nadzwyczajne i są gdzieś tam na dole, żeby ją odróżnić od pospolitości, ale żeby jej właśnie nie zabrać tego, co jej się należy. I zawsze jest tak, że każda aplikacja, zresztą nie dotyczy to tylko koszul, u mnie jest w pojedynczym egzemplarzu, czyli jak to się czasem określa, jest aplikacją matką, czyli my tego nie powielamy, nie odbijamy, nie dajemy na sito i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna, jedyna przynależna temu ubraniu. Bardzo lubię też koszule, które mają na przykład, nie mają kołnierzy. Lubię koszule, które mają bardzo wysokie mankiety z dużą ilością guzików. Czasem jest tak, że zapina się, jak to teraz Państwu wytłumaczyć. Jeśli Państwo wiedzą, co to znaczy na sztorc, no to sobie wyobrazicie. Czyli nie jest tak z prawa na lewo czy z lewa na prawo, tylko jest na sztorc. Czyli cały ten szew przedni poprzez zapięcie stoi i to daje również atrakcyjność i takie nietypowe spojrzenie na tę koszulę. Dajemy guziki, które są kontrastowe. Ja nie jestem zwolenniczką wielką, a nawet w ogóle nie jestem zwolenniczką zestawień beż, brąz, jasna wiśnia z ciemną wiśnią, natomiast kontrast biel z czernią kocham i wykorzystuję to również w koszulach, czyli daję do tego piękne czarne guziki. Często do tego dziurki, które są szyte czarnymi nićmi. Czasami daję stebnówki, które są w różnych kolorach. Ostatnio robiłam koszulę i była na przykład z czerwonymi stebnówkami. Wyglądało to rewelacyjnie, oczywiście do czerwonych guzików. Także różne są możliwości, właśnie wariacje związane z tymi koszulami. Bo jeżeli ktoś ma tyle koszul, co ty, Asiu, to myślę, że trzeba czymś mocno zaskoczyć, żebyś w ogóle poczuła kolejną koszulę, którą chciałabyś włożyć.
No pewnie tak, ale nieodmiennie <laughs> zawsze i wszędzie będę naprawdę wyznawała zasadę, że biała koszula ratuje życie w różnych okolicznościach i w różnych sytuacjach. Więc cóż, ja mogę tylko powiedzieć, że wszystkich zachęcam do zobaczenia na Instagramie, jakie Jola robi cuda, bo naprawdę można sobie zredefiniować pojęcie koszula klasyczna i biała i każdy z tych elementów osobno. No i myślę, że można mieć taki ciuch, który naprawdę jest na lata, bo ja ostatnio jak przeglądałam garderobę, wyciągałam letnie rzeczy, chowałam cięższe, No i oczywiście te białe koszule od Ciebie są w kategorii letnie rzeczy. Wyjęłam je i policzyłam sobie, że najstarsza moja biała koszula ma 12 lat. I naprawdę życzę Państwu mieć ubrania dwunastoletnie w takim stanie i w takiej jakości w swoich szafach. I chyba już pożegnamy Państwa.
Pożegnamy. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam za 2 tygodnie na podcast. Przypominam o Instagramie, tam będzie ilustracja tego, o czym dzisiaj mówimy. I Tobie bardzo, bardzo dziękuję za wspaniałą rozmowę.
Dziękuję, też było mi miło. Pozdrawiam.